Pode mną jest.
Co jest kurwa, co ty?
No chłopy.
Pal go, pal go, pal go!
Przy, przy mnie jest.
Dwóch tam jest. Jeden się podpalił.
Pal go! Dobrze. Cholera.
Dobra.
Jest, on tam jeszcze jest, on tam jeszcze jest chyba, nie? Tak.
Nie zabiłem nikogo.
Czy ja mogę podnieść latarę serca? Dzięki. O, zginął?
Właściwie ja zabiłem jednego, ale dwóch.
<laughs>
Już jeszcze?
Eee, o, jeszcze jeden, budynk, o nie!
Jeszcze jeden. Leży. A ten lutuje.
Chciałem kewa podnieść. Podniosłem.
Trzy lata.
Też?
Jeden u góry.
Dwie ekipy. Bo ja zabiłem trzech.
Jak mam się tepnąć do góry? Po prostu X-a?
Musisz go zabić.
No X do góry.
Się tepasz.
I...
No, Jaca.
O, prawie.
Wiesz, dajesz?
Prawo, paja.
Jaca spacją!
To?
<laughs> Nagrałeś to?
Nie mam pojęcia.
Widzę go, widzę go, patrz. Widzisz go? W krzaku, no dobra, teraz w krzaku. Jaca co se łódką przypłynął. Jaca uważaj, w krzaku przed tobą jest.
Dobra, dobra.
Jakieś kurwa siatki tu są, co jest?
Jest?
Wypierdalaj się. O kurwa.
Latarę zebrałeś? Zebrałeś.
Kurwa, ja na razie próbuję przeżyć!
No to może tutaj leży.
Ała, co to? Ej, co jest? Co to, co to było?
Ja co za tobą, debilu!
<laughs> Leży tam teraz.
Gdzie ona jest, kurwa? Gdzie?
No i
Co jest?
Trzech stron, z dwóch.
leżą oni wszędzie.
Jebane w nich.
Gola za tobą. <laughs> Gola z go daje.
Wiem, jaki jest no teraz.